Co tu się robi, dziewczyny?
Fabryka
cegłówek, tak?
Cegłówek do muru.
Proszę, proszę tu pracować, nie obijać się. Tu powstaje mur.
Proszę mur pokazać.
Tak, piękne cegłówki są.
Parter. Ile ich już w ogóle mamy?
A, jest ok? Skończycie w tym roku?
Tak. Kipi. Dopiero się zaczął, więc na pewno.
Duża będzie ściana?
Duża. Kipi, kipi, kipi.
Proszę tu pokazać, jak powstaje ta...
Mur. Dwu czy trzy?
Proszę nie gadać, tylko robić.
Dzisiaj zrobimy jeden, jutro zrobimy jeden i pojutrze zrobimy jeden.
Blanka, ale to musisz przyspieszyć.
Za 3 dni nie będzie śniegu, więc...
Mokre spodnie. Nie będziesz miała gdzie mieszkać za chwilę. Nie zdążysz zbudować i przyjdzie wiosna.
A bałwan nie będzie miał gdzie mieszkać?
Bałwan sam się ledwo trzyma.
Bałwan musi tyle
Choinkę rozebrał. Proszę tu budować, szybciej.
Blanka, muszę.
To jakieś Ukrainki tu pracują na budowie jakieś? Mają pozwolenie?
Ja prawie z Ukrainy.
Prawie ty, no. To ty z Włodawy. No.
Ty tylko ściągasz...
Ja w izolacji muszę z boku.
Oryginalne imię. Blanka. Jak na Ukrainkę. Co innego nasza Natasza.
No.
O, i powstało. Kolejna cegłówka.
Setna cegłówka.
2 minuty, jedna cegłówka. Dobra, jedziesz następna.
Już potrzebuję.